Boże, jak to lejesz gorące włosy na głowę, co ty robisz w ogóle? Nie można lać gorących włosów gorącej wody na włosy, bo się niszczą i tak dalej. Szalona Nana, chciałam Ci strasznie Ci podziękować, że podsunęłaś mi pomysł Q&A. I faktycznie tak sobie pomyślałam, że ten Q&A to będzie taki ostatni filmik 2016 roku, aby podsumować 2016 rok, podsumować moje początki na YouTubie i po prostu rozwiać trochę wątpliwości, które mieliście w komentarzach odnośnie na przykład olejowania, w ogóle coś się stało, olejowanie stało się po prostu, to jest fenomen po prostu i było tak mnóstwo podzielnych opinii na ten temat, że niektóre opinie muszę sprostować. Słuchajcie, pierwsze pytanie, jakie bardzo często się pojawia, to jest to, jakiej farby użyć, aby uzyskać taki kolor włosów. To nas napisała Vanessa Filipczyk. Vanessa, pozdrawiam Cię, buziaczki. Jakiej farby użyć, aby uzyskać taki kolor? Słuchajcie, ja farby nie używam. Ja rozjaśniam te moje włosy. To jest utleniacz. Nie wiem, słuchajcie, z tych farb nie mam pojęcia, co Wam doradzić, bo po prostu ja tego nigdy nie używałam. Dlatego nie wiem, ja bym może szła bardziej w takie blondy właśnie zimowe, jakiś taki snow white, coś w tym stylu. Ale nie mam dokładnie, nie mam pojęcia w ogóle, jaka farba dałabym Wam coś. To musicie się zwrócić do innej youtuberki, która po prostu uzyskuje taki kolor włosów farbą. Ja je utleniam, ja je rozjaśniam, ja nie stosuję żadnej farby. Dobra, następne pytanie. Kurczę, Kasia mi podsunęła pomysł na tą płukankę fioletową. Słuchajcie, ja muszę dorwać tą płukankę. Kasiu, dziękuję serdecznie za Twoje info o płukance fioletowej, naprawdę, bo nigdy w życiu o tym nie słyszałam, dlatego przejrzę i postaram się, może coś zamówię na necie, a jeżeli nie zamówię, to poproszę siostrę, żeby mi przywiozła z Polski. Przepraszam Was za to, że stałam się trochę bardziej trupiasta i jasna w tej kamerze, ale po prostu musiałam włączyć światło, bo jest tak brzydko na dworze. Jest po prostu taka szarówa, że musiałam włączyć światełko. Niedługo będę miała lampy, jeszcze ich nie mam. 2006 rok, 16 rok, podsumujemy w ten sposób. Bez specjalnego jakiegoś tam matosu, tak? Dobra, słuchajcie dziewczyny, jeżeli chodzi o... Otrzymałam kilka komentarzy z w ogóle jakimś takim... z jakąś taką bojaźliwością właśnie, że Boże, jak to lejesz gorące włosy na głowę, co ty robisz w ogóle, nie można lać gorących włosów gorącej wody na włosy, bo się niszczą i tak dalej. Słuchajcie dziewczyny, easy, easy, easy. To tylko włosy. Ja jestem adwokatką tego. Dbajmy o włosy, ale bez przesady. Dziewczyny, cool. To są tylko włosy. Słuchajcie, Pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o olejowanie włosów, ta gorąca woda. Ja nie leję gorącego wrzątku na włosy. Ja leję wodę, która jest tak mniej więcej w granicach 50-60 stopni Celsjusza. Ona jest gorąca, ale ona nie jest do przesady gorąca. Słuchajcie, ta woda, którą leję na włosy, ja tą wodę leję przez kilka sekund dosłownie. Włos taki właśnie osłabiony delikatnie podda się pięknie olejowi i będzie po prostu czerpał z niego wszystkie korzyści. Stanie się bardziej sprężysty. Potem, po olejowaniu, trzeba te włosy umyć. Żeby umyć te włosy, to trzeba użyć dobrego szamponu, delikatnego, takiego, który nie niszczy włosów. Ja te włosy myję raz, ewentualnie dwa razy, w zależności od tego, czy one są takie tłustawe, czy nie. To w ogóle jak myjesz włosy, to czujesz w ogóle, czy one są dobrze umyte, czy one są czyste, czy one jeszcze mogłabyś je po prostu jeszcze raz umyć. Ja najczęściej myję włosy dwa razy. Ponawiam to szamponowanie włosów, ale jeżeli nie potrzebujecie tego, to nie musicie tego robić. Słuchajcie, jak któraś dziewczyna mi napisała, nie będę już mówiła imienia, bo to nie ma sensu w ogóle, o co chodzi. Boi się o to, że dziewczyny, które właśnie będą olejowały w ten sposób, co ja olejuję, skończą z sianem na głowie. Jakim cudem możesz skończyć z sianem na głowie? Jakim cudem? Wytłumacz mi to. Słuchaj, ja włosy myję, nakładam na nie balsam i po nałożeniu tego balsamu, oczywiście balsam spłukujemy, a potem nakładamy maskę i zostawiamy ją na minimum 5 minut, tak? Jeżeli to robisz, jakim cudem skończysz z sianem na głowie? Nie mam bladego pojęcia. Jakim cudem skończysz z sianem na głowie, dziewczyny? No, wytłumaczcie mi to. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie, to właśnie jeżeli chodzi o olejowanie. I potem jeszcze niektórzy mieli... Jeszcze kilka osób mi napisało, że tak sprawiam takie wrażenie, że dbam o włosy, a je tak szarpię na mokro, że je czeszę na mokro i tak dalej. Nawet nie. Wiecie co? Nie chce mi się nawet odpowiadać na to pytanie. <laughs> Słuchajcie, dobra. Z całym szacunkiem dla osoby, która napisała ten komentarz. Ja te wszystkie komentarze bardzo, bardzo szanuję. Dziękuję Wam, dziewczyny, za to, że piszecie komentarze i tak dalej. Macie prawo do własnej wypowiedzi. Ja do niczego się nie przyczyniam. Ja Was nie będę rzucała w Waszą stronę obelg i tak dalej. Ja po prostu Wasze wszystkie komentarze uwielbiam. Nawet te negatywne. Dziewczyny, to jest po prostu wszystko, wszystko jest okej. Jeżeli do momentu, jeżeli w Waszym komentarzu nie znajdują się przekleństwa, słowa kwiatki, tak? Te wszystkie komentarze będą umieszczone na mojej stronie i są wszystkie komentarze akceptowane. Jeżeli chodzi o olejowanie włosów i o to, jaki olej możemy używać. Słuchajcie, ja jestem adeptką tego, żeby używać olejów jadalnych, bo uważam, że w olejach jadalnych jest jak najwięcej składników odżywczych.
Jak najmniej chemii i to wasze włosy na pewno polubią. Uważam, że oleje jadalne są najlepsze. Któraś dziewczyna mnie zapytała, czy olej kujawski, wiecie co? Nie mam pojęcia. Olej kujawski jest chyba do smażenia, tak? Nie wiem. Kujawski to jest marka w ogóle? Nie mam pojęcia. Tu chodzi bardziej o to, że ja uważam, że olej słonecznikowy jest zbyt tłusty. Używajcie tylko takich olejów, które są po prostu... Ja bym użyła właśnie albo oleju z awokado, albo oleju z oliwek, albo na przykład oleju jakiego jeszcze? Olejku sezamowego, orzechowego, nie wiem. Nigdy nie używałam, nie mam pojęcia. Czemu nie? Olejku kokosowego możecie używać, tylko po prostu ja uważam, że to przesusza włosy. On jest taki przesuszający, on jest taki arganowy. Przesusza włosy, ale właśnie tutaj musicie wtedy posilić się trochę tymi takimi chemicznymi balsamami i odżywkami, jeżeli używacie właśnie oleju arganowego, bo on jest taki przesuszający. Natomiast na skórę olej arganowy działa bomba, tylko nie można go używać, jak się wychodzi na słońce, bo po prostu pali skórę tak jak cytrynka na skórze też pali skórę. Znaczy słońce pali skórę. Słońce za... Dobra, nieważne. Karolina Wierzbicka pyta się mnie, w jakim programie obrabiasz filmiki? Karolinka, słuchaj, obrabiam filmiki w iMovie. To jest taki program, który jest dołączany darmowo z Macami i iMacami, jakie kupujesz. Także jeżeli kiedyś będziesz mogła się zaopatrzyć w tego typu komputer, to będziesz miała iMovie dołączony do niego i powiem Ci, że to jest jeden z najlepszych programów do obrabiania filmików. Jest bardzo prosty w użyciu. Kiedyś Wam może pokażę w ogóle, jak obrabiam moje filmiki w iMovie. Także stay tuned. Dobra. Oliwka, pozdrawiam Cię. Boże, Oliwka, Boże, te twoje konturowanie to jakbyś nałożyła ciemniejszy podkład. Boże, te twoje konturowanie to jakbyś nałożyła ciemniejszy podkład na prędzej już nałożony jaśniejszy. Oliwia, napisałam Ci komentarz. W konturowaniu właśnie o to chodzi. Brawo za spostrzegawczość. Dobra, byłam trochę uszczypliwa, przepraszam Cię za to. Ale słuchaj, w konturowaniu właśnie o to chodzi, że nakładasz ciemniejszy, bo to jest, słuchaj, jeżeli kupujesz na przykład moja paleta Anastazja, to tak naprawdę to jest taki zagęszczony podkład w różnych odcieniach i po prostu ciemniejszy podkład nakładasz na jaśniejszy, jaśniejszy na ciemniejszy, w zależności, tu nakładasz ciemniejszy, wiesz, na czym polega konturowanie. A ty mi tutaj piszesz, że raczej nie o to chodzi. O to, żeby podkreślić swoją żuchwę, kości, a nie żeby wyglądać jak zombie. Słuchaj, dzięki za komplement, że w ogóle wyglądam jak zombie. Słuchaj, jeżeli uważasz, że wyglądam jak zombie, to jest twoje zdanie. W każdym bądź razie w konturowaniu właśnie o to chodzi. I w konturowaniu właśnie o to chodzi, żeby podkreślić swoje kości policzkowe. Ale nie rozumiem w ogóle. Nie rozumiem. Słuchaj, nie przeszkadza mi to, że wyrażasz swoją opinię. To na pewno.
Mam wrażenie, że chodzi nam o to samo, ale że się nie rozumiemy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Dobra. Komentarz spada do lamusa. 2016 rok się skończył. Możemy zacząć na nowo. Karola Mątkiewicz. Karola napisała, czy można zamiast tego olejku, co używasz, użyć olejku rycynowego. Ja napisałam właśnie, że nie, uważam, że po prostu olejek rycynowy bardzo fajnie działa na skórę głowy, ale nie na długość włosów. Nie ma sensu w ogóle, żebyś go używała. Nie, nie, nie. Ja uważam właśnie, tak jak powiedziałam, słuchajcie, trzymajcie się tego, co mówię. Olej awokado, orzechowy, jakie tylko oleje, może nie słonecznikowy, bo jest trochę za tłusty, oliwa z oliwek i będzie gites. Czy jest jakiś określony czas trzymania tego olejku na głowie i jaki to olej musi być? Słuchaj, olej trzymamy, ja bym powiedziała, pół godziny. Pół godziny to jest taki czas super. Jeżeli możecie trzymać więcej, jeżeli możecie trzymać całą noc, to jest po prostu rewelacja. Ale jeżeli trzymacie pół godziny, to będzie wystarczająco. Joanna Podfigurno napisała mi, czy zamawiam ze strony La Boutique du Coiffeur. Wiesz co, nie zamawiam z tej strony, nie zamawiałam jeszcze nigdy z tej strony, ale znam bardzo dobrze ich butik, bo jest w Strasburgu i tam kupuję właśnie wszystkie produkty do włosów, wszystkie moje takie właśnie produkty do rozjaśnienia włosów, do robienia pasemek i takie typu rzeczy. Także La Boutique du Coiffeur to jest najlepszy taki sklep w ogóle tutaj we Francji, z tego co zwróciłam uwagę, do tego, żeby kupić sobie takie właśnie profesjonalne rzeczy, profesjonalne produkty do robienia włosów. Właśnie zauważyłam, że po moim pobycie w Brukseli zauważyłam, że włosy mi podrosły. Zresztą widzicie moje piękne odrosty, włosy mi podrosły. Dalej są cienkie. Cienkie są z tego względu, że faktycznie, tak jak mi napisała Kornelia Szkop, Kornelka, ja wiem właśnie, o czym ty mówisz, że wykruszają się włosy, jak się właśnie je rozjaśnia, tak się wykruszają się włosy. Moje też się wykruszyły, ale właśnie staram się właśnie przez to olejowanie teraz dbać o nie i aby rosły dłuższe. Nawet jeżeli mają być cienkie, to nieważne, ja uwielbiam po prostu długie włosy. Zobaczcie, jakie już są. Czyli rosną, nie?